Cieszę się, moi drodzy, że jesteście. Niewielu nas jest, ale podczas transmisji na YouTubie też nie było szału. Natomiast wróciliśmy do żywej wspólnoty. Wróciliśmy po ponad 3 miesiącach lockdownu tutaj w Anglii do tego, co jest istotą Kościoła, czyli do jedności, wspólnoty modlącej się. Pamiętacie, Pan Jezus niejednokrotnie między innymi w tych słowach przypominał i zachęcał: gdzie dwaj albo trzej w imię moje, tam jestem pośród nich. Trudna była rzeczywistość wirtualnego budowania wspólnoty, natomiast teraz możemy ją na nowo odkrywać i przeżywać i smakować, pomimo tego, że musimy zachowywać jakiś tam dystans między sobą. Ja sam naprawdę w sercu się cały raduję, pomimo tych wszystkich obostrzeń, które są i restrykcji nałożonych na to nasze spotkanie. Dlatego też jednym z tych dodatkowych, o których jeszcze nie wspomniałem, to to, żeby homilia, czyli Słowo Boże, było krótkie, bo chodzi o to, żeby ludzie jak najszybciej wyszli z kościoła. Wiecie, że ja z tym mam problem, ale postaram się. Otóż, moi drodzy, pierwsze czytanie, ono jest wyjęte z księgi proroka Zachariasza. Zachariasz był prorokiem, który żył praktycznie w końcówce niewoli babilońskiej, o której już 1000 razy mówiłem i pewnie sami pamiętacie. I to słowo proroka Zachariasza skierowane do jego ziomków, ale pośrednio również do nas, do współczesnych miłośników Słowa Bożego i słuchaczy tego Słowa, ale też dzieci Bożych, nowego ludu Bożego, Kościoła, który założył Pan. Słyszymy zachętę, słyszymy radość, słyszymy zapowiedź, obietnicę rychłego wyzwolenia Izraela właśnie z owej niewoli. I mówi prorok między innymi tak: radujcie się wielce, córo Syjonu, wołaj radośnie, córo Jeruzalem. Dlaczego masz się radować? Pomimo tego, że jesteś w niewoli jeszcze i pomimo tego, że jeszcze nie widać tej zapowiedzi, nie widać końca, albo nawet początku. W jednym z psalmów naród izraelski żali się, jak możemy śpiewać pieśni tutaj w tym miejscu w niewoli babilońskiej, będąc z daleka od domu, gdzie smutek, trwoga, niepokój.
A tymczasem Zachariasz mówi, radujcie się. I to wielce. Dlaczego? Ponieważ nadchodzi król, wyzwoliciel, zbawca, ten, który przyniesie uwolnienie, ten, który przywróci was do waszego i pozwoli wam wrócić do waszego domu. I mówi tak, oto król twój idzie do ciebie. Bóg zawsze jest w drodze do człowieka. To Bóg szuka człowieka. To Bóg pierwszy powiedział, odezwał się do człowieka, komunikując mu swoją miłość, swoje plany, to wszystko, co przygotował dla tego człowieka. I w Panu Jezusie widzimy właśnie ten ruch Boga, który zawsze szuka człowieka. Nawet jeżeli ten człowiek gdzieś mu się schował w jakichś krzaczorach, On go będzie szukał, tak jak ten pasterz zaginionej owcy. I mówi dalej tak. Jaki jest to król? Sprawiedliwy i zwycięski. I dodaje pokorny. I to jest, i maluje przed Izraelitami obraz Zachariasz tego króla, który, moi drodzy, będzie niesamowity. Bo oto on jedzie na osiołku, na oślątku, źrebicy oślęciu. Jest nie do pojęcia. Ten, który przyniesie wyzwolenie, ten, który uratuje Izraela, ten, który wyzwoli swój naród, przyjedzie na jakimś ośle. Nie na współczesnych rydwanach, nie na współczesnych jakichś wozach bojowych, nie z karabinem w ręku, nie z pistoletem, nie z szablą, ale przyjedzie i my to dobrze wiemy, bo w tym tekście jako chrześcijanie widzimy zapowiedź naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa jako Mesjasza. I nie tylko chcę powiedzieć o tym, że ten zapowiedziany Mesjasz wjechał do Jerozolimy na osiołku w Niedzielę Palmową. Nie tylko to chcę powiedzieć, ale chcę powiedzieć, że On właśnie jest tym zapowiedzianym, który jest pokorny, który jest sprawiedliwy i który jest zwycięski. To w Jezusie Chrystusie, moi drodzy, odkrywamy sens tego proroctwa i tej zapowiedzi Zachariaszowej właśnie dzisiaj. I widzimy, że w Jezusie Chrystusie właśnie to wszystko się spełnia i realizuje. Bo On, moi drodzy, nie przyszedł z szablą, ale przyszedł z krzyżem, aby wyzwolić nas już nie tylko z okupacji czy z niewoli jakiejś zewnętrznej, ale przede wszystkim z niewoli grzechu, ze śmierci, z niepokoju, z lęku, ze strachu, z nocy, od cierpienia uwolnić. I to będzie potężny król, bo mówi Zachariasz, on usunie rydwany z Efraima, a konie z Jeruzalem. Ten, który na ośle przyjedzie.
A nie z rydwanami, tak jak faraon. Nawet nie na koniu, na ośle. To jest, moi drodzy, symbol pokory, uniżenia. Taki jest Jezus. I tak dalej, i tak dalej. I mówi, o pokój wam obwieści. Ale nie mieczem. Bo mamy doświadczenie, moi drodzy, wszystkich wojen i rewolucji, że ci, którzy walczą mieczem z innymi po to, żeby wprowadzić pokój, to tak naprawdę go nie wprowadzają. Paradoksalnie jest jeszcze większe zniewolenie, jeszcze większy niepokój i jeszcze większe zniszczenie. I dalej mówi, jego władztwo będzie sięgać od morza do morza. Znawcy mówią, że od Morza Śródziemnego do Morza Martwego to jest ten teren obecny mniej więcej i państwa izraelskiego i autonomii palestyńskiej. Ale dodaje, od brzegów rzeki aż po krańce ziemi. Chodzi o rzekę Eufrat prawdopodobnie, która była poza tym terytorium. Ale ona się ciągnie aż po krańce ziemi, bo to nie będzie jakiś wyzwoliciel lokalny. To będzie Mesjasz, który przyniesie zbawienie i uwolnienie i który przyniesie życie wieczne każdemu człowieku bez wyjątku, o ile on na to pozwoli i o ile on to zbawienie i to wyzwolenie przyjmie. Dlatego w dzisiejszym fragmencie Ewangelii, moi drodzy, słyszymy słowa Pana Jezusa, który nas zachęca do takiej postawy dziecka wobec Niego, jako Boga, jako Bożego Syna. Wiem, że ten tekst rozważaliśmy już niejednokrotnie, ale pozwólcie tak szybciutko wrócić do tych naszych rozważań, żeby ja raz jeszcze, moi drodzy, sobie przypomnieć i przekonać się o tym, kim jest rzeczywiście nasz Pan i do czego nas zaprasza jako swoich uczniów. I mówi tak Jezus: Wysławiam Cię, Panie, Ojcze nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Zobaczcie, w dzisiejszym świecie i pewnie nie tylko w dzisiejszym, ale i wczoraj i jutro było, będzie i jest tak, że to celebryci, że to ludzie z pierwszych stron gazet, z ekranów telewizyjnych, to oni nadają ton, to oni nadają szyk, modę w społeczeństwie. To ludzie prości raczej ich naśladują. A tutaj jest odwrotnie, bo moi drodzy, tak jak w pierwszym czytaniu, tak i w Ewangelii dzisiaj widzimy, że Bóg idzie innymi drogami niż chciałby świat albo niż chciałby człowiek. I zobaczcie, moi drodzy, nie mówi Jezus prostakom, tylko prostaczkom. Inni to słowo prostaczkom tłumaczą, że chodzi o postawę dziecka czy niemowlęcia. Czyli postawę człowieka, który ma serce otwarte, pełne ufności, zawierzenia i zdania się na swojego rodzica w totalnej zależności.
Że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś się prostaczkom. I moi drodzy, w tej logice i w tym planie Bożym i w tych drogach zbawienia, zobaczcie, jak to się dokonuje. Te rzeczy, czytając w kontekście wcześniejszych wypowiedzi Pana Jezusa, to chodzi o sprawy Królestwa Bożego. A więc te rzeczy są zakryte przed mądrymi i roztropnymi, a objawione prostaczkom. I zobaczcie może, moi drodzy, że to właśnie apostołowie, którzy byli rybakami, to celnicy, to grzesznicy, idą i głoszą Ewangelię. A ci, którzy mają na swoich mózgach przyłbice, tego nie są w stanie przyjąć. Dlatego zawsze sam siebie i innych zachęcam do tego, aby zrobić wszystko, by skrócić tę drogę od głowy do serca. Bo to sercem przyjmuje się Ewangelię i te rzeczy, czyli rzeczywistość Królestwa Bożego. I dodaje, takie było Twoje upodobanie. Bo takie są drogi Boga. Jeżeli, moi drodzy, wydarzy się tak, że my pójdziemy drogami ludzkimi, czy sposobem myślenia ludzkiego, czy logiką człowieczą, miniemy się z tym Bogiem. To jest to, o czym mówił Izajasz, tak? Że moje myśli nie są waszymi myślami, mówi Bóg, moje drogi nie są waszymi drogami, dlatego to my mamy te drogi odkrywać. I moi drodzy, ten tekst jest niesamowity. Wydawałoby się, że Królestwo Boże, które pośród nas jest, czyli też rzeczywistość Kościoła jest postawiona do góry nogami, a tak naprawdę to stoi na nogach wszystko. I dlatego się trzyma kupy jeszcze w mocy Ducha Świętego i wydaje owoce zbawienia w życiu każdego, kto pozostanie. I dalej mówi Jezus tak. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. I bynajmniej nie tylko chodzi tutaj w dalszej kolejności, pewnie też, ale nie chodzi tutaj tylko o tych, którzy są utrudzeni, obciążeni życiem codziennym, tak? Praca, obowiązki, czasami różne braki, czasami cierpienia, czasami trudy, to, co można nazwać krzyżem generalnie, tak? Ale chodzi najpierw o tych, którzy byli utrudzeni i obciążeni przepisem prawa. Czyli ponad kilkaset przykazań, nie tylko prawa mojżeszowego, ale też przepisów, które regulowały te wszystkie przykazania zapisanych przez faryzeuszów, uczonych w piśmie, saduceuszów itd., itd. Oni mieli możliwość, ale ludzie prości, moi drodzy, byli tym obciążeni i odrzuceni poza margines, ponieważ nie byli w stanie tego wszystkiego w życiu swoim codziennym zrealizować. Dlatego Jezus mówi: przyjdźcie do mnie.
Przyjdźcie do mnie. Zostawcie te wszystkie przepisy, ten cały legalizm, a przyjdźcie do mnie. Weźcie Ewangelię, a przede wszystkim to, co jest jej fundamentem, czyli miłość. I dodaje Pan Jezus i mówi tak: weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem moje słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Bo prawda jest taka, że ta miłość, moi drodzy, o niej nie będę już mówił, bo 1000 razy mówiliśmy i pewnie każdy z nas czuje smak tej miłości biblijnej. Natomiast chcę powiedzieć, że ta miłość czasami jest rzeczywiście tym brzemieniem. Jest tym trudem, jest tym jarzmem. Wystarczy tylko sobie spojrzeć wstecz, zwłaszcza ci, którzy żyją w małżeństwach albo w przyjaźniach. Ile ta miłość kosztuje? Jak często czujemy ją na swoich ramionach, na swoich barkach. Ale z drugiej strony ta miłość, moi drodzy, paradoksalnie, zamiast zniewalać, ona uwalnia, ona oczyszcza, a przede wszystkim daje właśnie zbawienie. Święty Jan pisał Deus caritas est, czyli Bóg jest miłością. Tam, gdzie ten Bóg jest, tam jest ta prawdziwa miłość, a gdzie więcej Boga, tam więcej miłości. I odwrotnie, gdzie jest autentyczna miłość człowieka wobec człowieka, tam też jest Bóg. I mówi Jezus, weźcie na siebie jarzmo. W języku rosyjskim to jest igo, a w angielskim yoke. Tak dla ciekawości, na marginesie. Jarzmo, brzemię w staropolskim języku, moi drodzy, to nic innego jak homonto. To o to tutaj chodzi. Jezus mówi, weźcie na swoje karki homonto. Homonto było zakładane wołu, który orał pole. I ono było dla niego ciężkie, było jakimś problemem. Ale musiało być tak dopasowane, żeby go nie raniło. I dzięki temu on mógł ciągnąć ten pług i zaorać pole. I tak jest z miłością. I tak jest z tym jarzmem. I tak jest z Jezusem. I tak jest z Ewangelią, o którym dzisiaj mówi Pan Jezus w tym trzecim akapicie tego krótkiego fragmentu Ewangelii. Dlatego mówi, zostawcie te przepisy. Bądźcie od tego wolni. Ale weźcie jedno, fundamentalne, podstawowe, czyli moją miłość. I nie chodzi, moi drodzy, o małpowanie Pana Jezusa. Czasami tak mówimy, naśladować Pana albo imitować Pana w swoim życiu. Można małpować i to będzie takie puste, będzie po prostu nic nieznaczące, tak? Chodzi o to, żeby w swoim życiu, decyzjach, wyborach opierać się na tym fundamencie, na którym w swojej Ewangelii i w swoim życiu i w swoim działaniu opierał się Pan Jezus, czyli na miłości.
Z drugiej strony gdzieś tam kiedyś wyczytałem, że takie homonto też zakłada się na karki dwóch wołów. One idą wtedy równo w parze i pomagają sobie jeden drugiemu. I jak jest większa robota do wykonania, to dają radę. Teraz sobie wyobraźcie, że, moi drodzy, my mamy na swoim sercu takie homonto założone. Homonto Ewangelii, homonto miłości do Jezusa, homonto przyjaźni z Jezusem. Ciężko? Otóż nie, bo jeżeli mamy to homonto, to z nami idzie Jezus. I to On jest tą siłą sprawczą. Bo my nie dostajemy, my nie dajemy rady, nam brakuje sił, ale On idzie obok nas i ciągnie ten wózek, ciągnie ten pług, orze to pole. Warto? A myślę, moi drodzy, że warto zaufać, zawierzyć, bo jeżeli to pole twojego życia i mojego będzie zaorane, to przyjdzie Pan, rzuci słowo jako ziarno, jako nasienie i ono wyda owoc. Owoc, który zaprowadzi ciebie, mnie i innych ludzi do zbawienia i wieczności, czego wam i sobie życzę.